Brakuje miejsc w szpitalach.
Obecnie niestety wszystkie łóżka są zajęte.
Domagali się przegłosowania uchwały w sprawie poszanowania kobiet.
Wielkim zaskoczeniem była dla mnie postawa przewodniczącego klubu radnych Koalicja Obywatelska.
Mąż mojej żony. Do zobaczenia w najbliższy weekend.
Nie robi pan dla policji?
Witam Państwa, Paweł Guszała, zapraszam na serwis informacyjny. Ostatnia doba była rekordowa pod względem liczby zakażeń koronawirusem. Na Dolnym Śląsku pozytywny wynik testów wyszedł u 2324 mieszkańców. Statystyki zachorowalności podskoczyły także w naszym regionie. W mieście Jelenia Góra wykryto 20 nowe przypadki, a w powiecie aż 83. Te liczby pokazują, że koronawirus coraz szybciej rozprzestrzenia się w naszym województwie, a to niestety przekłada się na coraz gorszą sytuację w służbie zdrowia. Coraz głośniej mówi się o niewydolności służby zdrowia w Polsce, dlatego postanowiliśmy sprawdzić, jak sytuacja wygląda w naszym regionie. Wszystko na to wskazuje, że jest dramatyczna. Zacznijmy od tego, jak wygląda sytuacja w naszej miejscowej placówce, czyli w Wojewódzkim Centrum Szpitalnym Kotliny Jeleniogórskiej.
Obecnie niestety wszystkie łóżka są zajęte. Nikomu z pacjentów nie odmawiamy pomocy. Obecnie w naszym szpitalu przebywa około 80 pacjentów z zakażeniem lub podejrzeniem zakażenia koronawirusem, a 7 pacjentów przebywa pod respiratorem.
A ilu lekarzy i ile pielęgniarek obecnie przebywa na kwarantannie?
Na chwilę obecną jest to około 5% lekarzy, którzy są nieobecni w pracy z powodu kwarantanny lub już zakażenia COVID-19. Wśród ratowników medycznych i pielęgniarek jest podobnie, jednak sytuacja ta jest bardzo dynamiczna. Robimy jednak wszystko, co w naszej mocy, aby zapewnić pełną opiekę zarówno pacjentom z COVID-19, jak i pacjentom, którzy są przyjmowani i przebywają na oddziałach leczniczych w naszym szpitalu.
Jeszcze gorzej sytuacja wygląda w zespole opieki zdrowotnej w Bolesławcu. W trakcie pandemii został przekształcony w szpital covidowy, pod który podlegają m.in. jeleniogórzanie.
Obecnie sytuacja w tej placówce jest bardzo trudna. Tu także nie ma już wolnych łóżek dla zakażonych koronawirusem.
No, bardzo ograniczona ilość.
Bardzo ograniczona, to znaczy?
No, że praktycznie jest tylko i wyłącznie jakaś rotacja występuje, no to wtedy przyjmujemy nowych pacjentów.
Aha, rozumiem, czyli już jesteście pełni.
Tak.
A co jeśli chodzi o respiratory, które są niezbędne w przypadku osób najciężej przechodzących zakażenie?
11 jest zajętych, 5 jeszcze jest wolnych.
Jest źle, a z każdym kolejnym dniem będzie jeszcze gorzej. Wsparciem ma być szpital tymczasowy dla chorych na COVID-19 zlokalizowany w centrum konferencyjnym w hotelu Terminal przy ulicy Rakietowej 33 we Wrocławiu. Placówka ma pomieścić 400 pacjentów, z czego 50 miejsc dedykowanych będzie dla osób wymagających respiratorów. Kluczowy jest tutaj czas przyszły, bo szpital dopiero powstaje. Tak więc wszystko na to wskazuje, że działania rządu w tym zakresie są już mocno spóźnione. Wczoraj w trakcie nadzwyczajnej sesji Sejmiku Województwa Dolnośląskiego doszło do nietypowej sytuacji. Oto fragment tego, co się wydarzyło. Podczas nadzwyczajnej sesji Sejmiku Województwa Dolnośląskiego radni Koalicji Obywatelskiej Nowoczesnej Plus przy poselskim wsparciu Piotra Borysa domagali się przegłosowania uchwały w sprawie poszanowania praw kobiet.
Złamał pan prawo, będzie pan odwołany z tego stanowiska. Oczywiście, że tak. Razem z całą kancelarią.
W związku z zaistniałą sytuacją o komentarz poprosiliśmy wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Dolnośląskiego.
Sejmik w miniony czwartek, czyli praktycznie 5 dni temu, podjął już stanowisko w sprawie praw kobiet. Dodam, że stanowisko to było przygotowane przez Klub Radnych Bezpartyjni Samorządowcy, a stanowisko to poparło 22 radnych. Zagłosowało 7, cały klub Bezpartyjnych Samorządowców, 10 radnych Koalicji Obywatelskiej, czyli cały klub, 3 radnych PiS-u i jedynie 2 radnych klubu Nowoczesna Plus. W stanowisku tym wyraźnie podkreśliliśmy prawo kobiet do wyboru i decydowania o własnej przyszłości. Było to wystarczająco mocne, stąd też uznaliśmy, że nie ma potrzeby organizowania sesji nadzwyczajnej. Wyraźnie wyraziliśmy to w swoim stanowisku. Oczywiście wszyscy radni czujemy się Zaniepokojeni sytuacją związaną z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego dotyczącym spraw aborcji.
W związku z tym, że nie było kworum, obrady zostały zamknięte. Jak czytamy na facebookowym profilu posła Piotra Borysa, doszło do złamania prawa przez niedopuszczenie dwóch radnych Koalicji Obywatelskiej do udziału w sesji za pośrednictwem telefonu i Skype'a.
Nigdy nie zdarzyły mi się takie problemy, żeby nie móc się połączyć, czy to na posiedzenia komisji, czy też na sesję Sejmiku Województwa Dolnośląskiego za pośrednictwem Skype'a. Na pewno są to jakieś problemy natury technicznej, na pewno zostaną rozpatrzone, natomiast wielkim zaskoczeniem była dla mnie postawa przewodniczącego klubu radnych Koalicja Obywatelska, pana Marka Łapińskiego, który publicznie głosił, że zwolni cały zespół pracowników Kancelarii Sejmiku. Ja od 10 lat pracuję w Sejmiku, pracuję w wielu jego komisjach, jestem aktywnym radnym i znam ten zespół, znam zespół pracowników Kancelarii Sejmiku, zespół bardzo oddany, odpowiedzialny, uczynny. Dlatego też zaskoczony byłem takim apelem, taką postawą pana przewodniczącego klubu radnych Koalicja Obywatelska.
Rząd przedłużył zakaz otwarcia restauracji i lokali gastronomicznych, które posiłki wydawać mogą jedynie na wynos oraz dowozić je pod wskazany adres. Nowe rozporządzenie obowiązywać ma do odwołania. Dla osób pracujących w tej branży to ogromny cios i wielkie straty nie do odrobienia. Blisko 30 włamań do altanek ma na swoim koncie zatrzymany przez policję jeleniogórzanin. Jego łupem od marca do sierpnia tego roku padło mienie o wartości kilkudziesięciu tysięcy złotych. Były to głównie narzędzia i różnego rodzaju sprzęty, które mężczyzna sprzedawał w punktach skupu złomu lub przygodnie spotkanym osobom. Za popełnione przestępstwa grozić mu może nawet do 10 lat pozbawienia wolności. Mąż mojej żony oraz Niedźwiedź i oświadczyny to spektakle, które w listopadzie do zobaczenia będą w Jeleniogórskim Teatrze imienia Cypriana Kamila Norwida. Dyrekcja oraz aktorzy Teatru imienia Cypriana Kamila Norwida w tym trudnym okresie zapraszają na odrobinę relaksu i rozrywki. W listopadzie wystawione zostaną dwa spektakle: Mąż mojej żony oraz Niedźwiedź oświadczyny.
Żadnym policjantem ani inspektorem, ja jestem uczciwym obywatelem.
Nie robi pan dla policji?
Nie!
Nie, nie, niech pan się do mnie nie zbliża, jak nie chce pan urazić Heleny.
A niby jak jŏ uraża Helena, jak jŏ cie ciulna w łeb?
Na scenie wystąpią Jacek Grądowy i Piotr Konieczyński. 7 listopada spektakl Mąż mojej żony wystawiony będzie o godzinie 19, a 8 listopada o godzinie 18.
Taka sama ramka jest u nas w domu.
U pana i u pana żony, ja?
Tak.
Moje ślubne mŏ guz, prażyja.
21 i 22 listopada wystawiony będzie z kolei spektakl Niedźwiedź i oświadczyny. Światowa klasyka komedii.
Panie Iwanie?
Gdzie jestem? Nic nie widzę. W oczach ciemno. Gdzie jestem?
Pobierzcie się czym prędzej i niech was wszyscy diabli błogosławię was i tak dalej. Ona się zgadza, panie Iwanie, ona się zgadza. Także błogosławię was i tak dalej. Tylko zostawcie mnie w spokoju.
Na scenie zobaczą Państwo Magdalenę Kępińską, Martę Kędziorę, Jacka Grądowego, Andrzeja Kępińskiego i Kazimierza Krzaczkowskiego. W związku z decyzją Ministerstwa Zdrowia o wprowadzeniu na terenie całego kraju czerwonej strefy epidemiologicznej zapełnione może być jedynie 25% widowni. W związku z tym pracownicy marketingu zapraszają do potwierdzeń i rezerwacji miejsc. Szczegółowe informacje uzyskają Państwo pod numerem telefonu 75 64 281 30. Zaproszeniem do teatru imienia Cypriana Kamila Norwida kończymy dzisiejszy serwis. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.